Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam Was dzisiaj w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test kilku kosmetyków z kolekcji wersow, która powstała we współpracy z Makeup Obsession, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak one się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Weroniki, czyli wersow, nie trzeba chyba nikomu przedstawiać, jest to dziewczyna, która jest numerem jeden na naszym polskim damskim YouTubie, ale uważaj Weronika, bo ja już Cię tutaj powoli gonię. Kolekcja Weroniki składa się z palety cieni, z palety do konturowania, z palety do brwi i tam były też jakieś pędzelki z tego co kojarzę i był też błyszczyk przeźroczysty oraz dwie pomadki. Ja skusiłam się, jak widzicie tutaj, tylko na paletkę cieni, na paletkę do konturowania oraz na jedną pomadkę, ponieważ te kosmetyki akurat ciekawiły mnie tutaj najbardziej, nie będę tego ukrywać. I tak, jeżeli chodzi o paletkę, którą trzymam teraz w ręce, ona nazywa się You Got This i kosztuje sześćdziesiąt złotych. Paleta mieści w sobie szesnaście cieni o neutralnej i ciepłej tonacji i pozwala nam na stworzenie wielu makijaży. Bardzo mi się podoba, że w paletce jest duże lusterko, które nie zniekształca twarzy i to tyle, jeżeli chodzi o paletkę na obecny moment. Za chwilę przejdziemy sobie do testu, a teraz przedstawimy sobie drugi produkt, który będziemy testować i jest to ta paleta do konturowania Pick Me Up. Kosztuje ona czterdzieści złotych, zawiera wszystkie produkty, które pozwolą nam na wymodelowanie twarzy. Posiada dwa odcienie bronzera, szampański rozświetlacz oraz róż do policzków i paletka również posiada w swoim wyposażeniu lusterko. A trzeci i ostatni produkt jest to pomadka Soft Cream, która kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ma pozostawiać satynowe wykończenie na ustach, jest komfortowa w ciągu dnia i nie wysusza ust. Jest to pomadka o odcieniu nude i pasuje do makijażu dziennego oraz wieczorowego. Pokrótce poznaliśmy wszystkie produkty, które będziemy dzisiaj testować. Ja już nie przedłużam, przechodzimy do akcji. Oczywiście, że musiałam o czymś zapomnieć, o dwóch ważnych rzeczach, gdzie możecie dostać te kosmetyki. Z tego co wiem, to w drogeriach internetowych się one pojawiły oraz będą też dostępne stacjonarnie w Rossmannie. Już widziałam, że się pojawiły one właśnie na stronie Rossmanna. A druga rzecz, o której zapomniałam powiedzieć, jest taka, że paletki przychodzą jeszcze w dodatkowych kartonikach. W tym momencie wiemy już chyba wszystkie podstawowe rzeczy, które powinniśmy wiedzieć o tej kolekcji i przejdziemy sobie od razu do makijażu oczu. Jeżeli chodzi o paletkę, jak możecie zobaczyć, ona dzieli się na dwa kolory, na brąz oraz na odcienie różu. Jest to coś, co mi się bardzo kojarzy z Weroniką, ponieważ kiedyś ona się właśnie kojarzyła z takim różowym kolorem, teraz bardziej właśnie z brązami i przez to ta paletka jest taka uniwersalna. Ja już przestaję gadać, przechodzimy sobie do malowania. Myślę, że dzisiaj postawię na odcienie brązu i złotego, ponieważ ostatnio robiłam Wam kolorowy makijaż, możecie go sobie tutaj obejrzeć, jeżeli chcecie. Testowałam tam kolekcję innych influencerów, które powstały właśnie we współpracy z markami kosmetycznymi. Zobaczcie, w paletce macie dostępne dwa cienie bazowe. Ja sobie akurat dzisiaj użyję tego Honestly i przechodzę już tutaj do działania. Aha, nie przechodzę, bo muszę jeszcze sobie nałożyć korektor na powieki. Bym o najważniejszym punkcie zapomniała. Chwila. Za sekundę tutaj wracam.
Korektor, którego użyłam, to ten z Hourglass. Ja Wam oczywiście wszystkie kosmetyki, których używałam, podlinkuję na dole w opisie, więc tam sobie zaglądajcie. No, ten cień to jest akurat taki typowo bazowy cień. On Wam nie da tutaj zbyt dużego pigmentu. On się dobrze właśnie sprawdzi jako baza. Na razie nie zauważyłam zbyt dużego osypu, jeżeli o niego chodzi. Teraz przejdę do najjaśniejszego brązu z tej paletki i to jest dokładnie ten. On się nazywa Sensitivity i go nałożę na całą moją górną powiekę, przynajmniej postaram się, i będę go wyciągała tutaj bardzo mocno w zewnętrzną stronę. Tak na pierwszy rzut oka, co mogę zaobserwować, to jest to, że te cienie, a raczej ten cień, którego teraz używam, nie ma aż tak mega mocnej pigmentacji, że jesteście sobie w stanie nim zrobić krzywdę, więc już mogę tutaj wysnuć mały wniosek, ale może się z nim wstrzymam, a może się z nim nie będę wstrzymywać i powiem Wam to od razu, bo już oczywiście ten makijaż robiłam wcześniej, jak robiłam sobie próbę przed tym filmem. Te cienie są takie bezpieczne, nie idzie sobie nimi krzywdy zrobić zupełnie, więc będą one dobre dla osób, które na przykład zaczynają dopiero swoją przygodę z makijażem, bądź szukają czegoś takiego właśnie delikatnego na co dzień. Ogólnie coś tak czuję, że dokładnie tego cienia będę używała w moim codziennym makijażu, bo jest on taki idealny. No nie powiecie, że nie. Taki dzienniaczek. Teraz użyję sobie cienia Beauty, on jest trochę ciemniejszy i zacznę tutaj przyciemniać tą zewnętrzną stronę. Ale jak widzicie, ten cień, mimo że w paletce jest to widoczne, że jest on znacznie ciemniejszy, tak na oku aż tak ciemno nie wychodzi. Więc myślę, że fani takiego mocnego pigmentu nie będą zdecydowanie usatysfakcjonowani z tego, co widzę. Wiecie co, tak przyglądam się tutaj dwóm cieniom z tej paletki i niech mi dadzą znać osoby, które też mają tą paletkę, że tak powiem, na żywo przed sobą, czy cień Power oraz cień Passion nie są dla Was bliźniaczo podobne? Bo dla mnie są i nie jestem w stanie dostrzec zbyt dużej różnicy między nimi. Nie dawało mi to spokoju, więc zrobiłam sobie swatcha na palcach i faktycznie ten cień Passion jest trochę ciemniejszy, ale nie jest on na tyle ciemniejszy od tego cienia Power, żeby było to widoczne na oku, jak ja bym te dwa cienie koło siebie położyła, bo ta różnica nie jest zbyt duża, wiecie, o co mi chodzi. Gdyby ten Passion był jeszcze ciemniejszy, wpadał aż pod taki, bym powiedziała, prawie że czarny albo bardzo, bardzo ciemny brąz, wtedy to by miało dla mnie tutaj większą rację bytu, ale okej, widocznie tak miało być. Ja sobie przejdę teraz do cienia Power i zacznę go nakładać w taki sposób, jakbym chciała tutaj sobie zrobić kreskę eyelinerem. O, jak się stracił! Halo cieniu, gdzie się podziałeś? Halo, gdzie jesteś? Hmm.
Cień mi uciekł. Ale jak tutaj podokładałam trochę tego cienia, no to jest wszystko w porządku. Chwila. Trzeba naprawić błędy, które się zrobiło. Trochę się te cienie osypują, co jest widoczne w tym miejscu, ale nie jest to zbyt duży osyp. Miałam cienie, które osypywały się bardziej, więc jest to w granicach tolerancji. Ale bardzo jestem pozytywnie zaskoczona tym, że te cienie się ładnie ze sobą łączą i ładnie blendują. Że osoba, która nie jest na przykład wprawiona aż tak mocno w makijażu, nie będzie miała tutaj zbyt dużego problemu, jeżeli chodzi o te cienie. Przeszłam sobie teraz do najciemniejszego cienia z tej paletki, ale jak możecie zobaczyć właśnie przy blendowaniu on się tutaj trochę traci. Ale mimo wszystko dzięki temu tworzy się takie ładne i dosyć naturalne przejście. Nie idzie sobie moim zdaniem tą paletką zrobić krzywdy, absolutnie. Zajmijmy się teraz dolną powieką i z tej paletki wydaje mi się, że użyję sobie na sam początek tego cienia Madness. On jest taki trochę szaro-różowy, taki brudny trochę. Jestem ciekawa, jak on właśnie wyjdzie na powiece, czy będzie się bardzo odznaczał od tego ciepłego brązu, czy raczej będzie się fajnie komponował. Zobaczmy. Jest on bardzo delikatny, a przy tym wszystkim pasuje pod brąz, który mam na górnej powiece. I teraz sobie przejdę do cienia Beauty, czyli tego brązu, którego używaliśmy jakiś czas temu. I go sobie tutaj zacznę dokładać i będę powolutku przyciemniała właśnie dolną powiekę. Jestem już w połowie mojego makijażu i przyszedł teraz czas na błyski. I myślę, że chciałabym użyć albo tego jaśniejszego, albo tego ciemniejszego. I teraz się zastanawiam, który by mi tutaj bardziej pasował. No chyba że jakoś bym je połączyła i może zacznę sobie w takim razie od tego ciemniejszego. Okej, nie za bardzo on się chce z palca nałożyć na moją powiekę. Chwila, zobaczmy, jak będzie to w przypadku pędzla. Czy będzie lepiej. No jaśniejszy się nakłada zdecydowanie lepiej niż ten ciemniejszy na powiekę. I teraz jestem w miarę tak usatysfakcjonowana, jeżeli chodzi o ten kolor. Ale też ten błysk nie jest taki mega mocny. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi i jest to zauważalne. Nie jest to taki rażący z odległości błysk, do którego ja przywykłam, chociaż wydaje mi się właśnie, że na mokro ten błysk będzie mocniejszy. Więc żeby też nie tracić waszego czasu, ja makijaż oczu dokończę sobie poza kamerą, dokleję sztuczne rzęsy, wytuszuję je i skończę drugie oko. I tutaj do Was wracam. Będzie to dla Was dosłownie sekunda. Proszę bardzo, makijaż oczu jest już skończony. Podsumowanie paletki zostawimy sobie na sam koniec filmiku, a teraz przejdziemy do konturowania. Paletka do konturowania składa się, jak możecie zobaczyć, z czterech elementów. Mamy tutaj róż, bronzer bardzo ciemny, którego się trochę boję, taki jaśniejszy, jego boję się już troszeczkę mniej, a wręcz jestem nim zaintrygowana, oraz rozświetlacz. Więc co? Przechodzimy do konturowania. Oczywiście paletka zawiera też lusterko, co mnie bardzo cieszy, które jest w miarę spoko. Coś mi się tu przykleiło. Co to jest?
Aha. Ogólnie bronzery się bardzo sypią i są mocno napigmentowane. Mocno. Ten najciemniejszy kolor jest na mnie za ciemny. Od razu jest to widoczne i ten kolor akurat do mnie nie pasuje, więc na tym poprzestanę i przejdę do tego koloru, który mi bardziej odpowiada, czyli do Chocolate Loco. Patrzcie, jak one się sypią. Chwila. Mam nadzieję, że będzie to widoczne. Widać to? Mocny jest osyp, jeżeli chodzi o bronzery, więc już od razu to zaznaczę, uważajcie, jeżeli chodzi o bronzer, bo jak przy paletce nie jesteście w stanie zrobić nią sobie krzywdy, tak bronzerem już możecie. I jak możecie zobaczyć, ten jaśniejszy bronzer ma zdecydowanie ładniejszy kolor, bardziej mi pasuje i na żywo wygląda świetnie. Nie wiem, jak jest w kamerze, ale na żywo bomba. Twarz wykonturowana, przyszedł czas teraz na róż. On jest w takim pięknym, koralowym kolorze i on już się nie sypie tak mocno jak te bronzery. Ale jego intensywność też jest tutaj w miarę mocna, więc zakładam, że należy też z nim uważać. Zobaczmy więc, jak sprawdzi się teraz rozświetlacz. On jest w takim złotym kolorze. Jestem ciekawa, czy on będzie też taki dosyć intensywny tutaj, jak te wszystkie inne produkty z tej paletki. Zobaczmy, przekonajmy się. Ładny jest. Mhm, ładnie wygląda. Ale on też, podobnie jak te błyszczące cienie, które mam na powiekach, nie jest aż tak bardzo intensywny, mi się wydaje. Z tego co widzę, nie robi on takiej ciemniejszej tutaj poświaty, więc to na duży plus, bo często jest tak właśnie, że jeżeli mamy na przykład złoty rozświetlacz, to jest tutaj baza kolorystyczna też w nim i niestety wtedy się na przykład przy jaśniejszej karnacji może robić tutaj taka ciemna plama. Z jakimś rozświetlaczem tak jakiś czas temu miałam. Nie wiem z jakim, ale tak było. Poza kamerą nałożyłam sobie na moje usta konturówkę, bo teraz przechodzimy do ostatniego produktu w naszym teście, czyli do pomadki w takim pięknym kolorze. Zobaczymy, jak ona się na naszych ustach sprawdzi. Ma zwykły, mały aplikator, więc przechodzę do malowania. Nie uważacie, że ona kolorystycznie idealnie pasuje pod tą konturówkę? To jest szok. I jak ona przepięknie pachnie. Taką wanilią, takim ciastem? Nie wiem, smakowicie, aż bym normalnie to zjadła. Pomadka nałożona, jak możecie zobaczyć, ona ma takie satynowo-matowe wykończenie. Kolor mi się bardzo podoba, bo to jest taki stuprocentowy mój kolor, jaki ja zawsze lubię w typie chudy bombshell właśnie, którą zawsze przyrównuję, bo to jest moja numer jeden pomadka. Ogólnie jest komfortowa na ustach, trochę mi już tutaj przeschnęła, więc zobaczmy, czy ona się odbija. Zrobię sobie buziaka na dłoni. Odbija się tak jak myślałam. Na ustach się zbytnio nie odznacza, więc tak się prezentuje już skończony makijaż.
Przyszedł czas już na podsumowanie naszego testu. Ogólnie Wam powiem, że jestem bardzo pozytywnie tą kolekcją zaskoczona. Przyjemnie mi się z niej korzystało. Ogólnie jeżeli chodzi o takie plusy, to Wam powiem, że opakowania są świetnie wykonane, podoba mi się design, nie jest tutaj nic przesadzone, są one bardzo użytkowe. Cena tych produktów też jest w porządku, bo nie jest ona ani zbyt wygórowana jak na markę Makeup Obsession. Wydaje mi się, że te ceny u nich właśnie oscylują wokół tych, więc jeżeli o to chodzi, to super brawo, ale przedstawmy sobie plusy i minusy każdego z tych produktów po kolei. Zacznijmy sobie od paletki do konturowania, bo ona podobała mi się najbardziej, nie będę tego ukrywała. Może od samych bronzerów zacznijmy. One są bardzo mocno napigmentowane i się sypią, więc na to radzę uważać. I dla osób, które zaczynają swoją przygodę z makijażem, to naprawdę wystarczy niewielka ilość takiego produktu i jesteście w stanie wykonturować sobie ładnie całą twarz. Więc proszę mi tutaj uważać z ilością, bo możecie sobie zrobić krzywdę. Ten bronzer jest na mnie za ciemny. On się dobrze sprawdzi, myślę, osobom o trochę ciemniejszej karnacji, albo też stosować można go moim zdaniem na powieki, jako cień po prostu. Tak w ogóle mi się wydaje, że tą paletkę też możecie stosować jako cienie do powiek, bo jest ona taka multifunkcyjna. Ale ten jaśniejszy, zajebisty. Bardzo dobrze się na nim pracowało, one się też ładnie blendują, nie robią plam, więc to jest na duży plus. Przechodząc dalej do różu, jego kolor jest prześliczny. Myślę, że akurat taki odcień koralowy będzie pasował praktycznie każdemu. Jest on bardzo uniwersalny, ale on jest też bardzo intensywny, więc należy z nim uważać, nie nakładać go za dużo, ale on w przeciwieństwie do tych bronzerów się już nie sypie. I to fakt. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to jest on typowo złoty, bardzo ładnie się błyszczy i też nie robi ciemniejszej poświaty, więc dla osób o bledszej karnacji będzie on też bardzo spoko. Daje on efekt na policzku z lekkimi drobinkami. Na mokro jesteście w stanie uzyskać z niego bardzo mocny błysk, bo próbowałam. I tej paletki myślę, że będę używać w moim codziennym makijażu, bo naprawdę bardzo dobrze mi się ona sprawdziła. Teraz sobie przybliżymy plusy i minusy pomadki. Mam mega kolor, ja bardzo lubię takie odcienie, prześlicznie pachnie takim waniliowym ciastem. Ma dobry pigment i nakłada się równomiernie, ale nie zastyga ona w stu procentach, niestety się odbija, przez co trwałość tej pomadki do najwyższych nie należy. A z plusów Wam jeszcze powiem, że ona nie spływa z ust, nie przesusza ich i jest bardzo komfortowa. I też nie tworzy na ustach się żadna skorupa.
Bardzo ładnie ta pomadka wygląda. Jeżeli chodzi o cienie, jest wszystko w porządku, tylko ja bym tutaj bardziej powiedziała, że ta paletka jest troszeczkę bardziej delikatna, więc lepiej sprawdzi się dla osób, które dopiero zaczynają z makijażem, bądź ma być to ich pierwsza paletka, ponieważ tą paletką nie zrobicie sobie krzywdy. Jak to jest już niestety do zrobienia przy bardziej napigmentowanych, mega mocnych cieniach. Więc tu jest bardzo bezpiecznie. To jest w sumie z jednej strony plus, z drugiej strony minus, bo dla osoby początkującej będzie to plus, a dla osoby już średnio zaawansowanej bądź zaawansowanej to będzie takie, no, czegoś tutaj może brakować. Ale ta paletka moim zdaniem idealnie sprawdzi się na co dzień. Jeżeli chodzi o kolory, to są one dobrze dobrane, ale też nie jest tak, że zrobicie tutaj nieskończoną ilość makijaży, nieskończoną ilość opcji kolorystycznych. Zrobicie coś w brązach, zrobicie coś z błyskiem, z akcentem różowego. Możecie oczywiście zrobić za pomocą tej paletki dzienny makijaż, wieczorowy, ale bardziej bym tutaj się nastawiała, że jest to taka paletka na co dzień. Bardzo mi się podoba też, że błyski nie są zrobione na jedno kopyto, każdy jest inny. Ja tej paletki będę używać, wydaje mi się, w moim codziennym makijażu, bo niektóre brązy z tej palety mi się bardzo podobały i podoba mi się to, jak one wyglądają na oczach i jak się łatwo blendują i jak ładnie wyglądają. Więc to tyle. Ogólne wrażenie moje na temat tej całej kolekcji Weroniki jest bardzo pozytywne, więc brawo! A Wy możecie dać mi znać, co myślicie o tej kolekcji, które kosmetyki, które dzisiaj przetestowałam, podobały Wam się najbardziej, które najmniej. Czekam na Wasze komentarze, a z mojej strony jest to już wszystko. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, a także o odwiedzeniu mnie na moich mediach społecznościowych, do których link macie standardowo w opisie. I cóż, kochani, do następnego razu. Buziaki, trzymajcie się, cześć! Mua!